Proszę teraz o zabranie głosu pana Szymona Czarnika, Uniwersytet Jagielloński. Opinie uczniów o zajęciach z przedmiotu wychowanie do życia w rodzinie. Wyniki badań. Bardzo proszę.
Dziękuję serdecznie. Szanowni Państwo, postawiono przede mną zadanie zaprezentowania wyników takich reprezentatywnych badań dotyczących przedmiotów wychowanie do życia w rodzinie, więc chcielibyśmy wiedzieć po prostu, jaki jest obraz tej sytuacji. Ponieważ, ponieważ będę mówił o badaniach, no to kluczowe jest tutaj rozróżnienie pomiędzy badaniami niereprezentatywnymi i reprezentatywnymi. Istota, istota różnicy pomiędzy tymi, tymi podejściami no polega na tym, że w badaniach reprezentatywnych, które najczęściej, na ile to jest możliwe, bazują na, na próbach losowych z populacji, tak żeby ta próba badawcza, ona była taką miniaturą, miniaturą całej populacji. Interesuje nas to, żeby włączyć do tego badania całe, całe zróżnicowanie zjawiska i mieć wszystko w proporcjach, tak jak to w populacji wygląda. I to nam może dać rzetelny obraz tego, jak sytuacja wygląda. W przeciwieństwie do tego badania niereprezentatywne, które też mają swoją rolę w nauce, to nie jest tak, że, że te, tego typu badania są, są bezwartościowe, ale one skupiają się raczej na takim jakościowym podejściu do zbadania jakiegoś fragmentarycznego aspektu zjawiska, często mają taki charakter dosyć wstępny, no i mając swoją rolę, na przykład w studiach przypadku, próbując pokazać jakieś dobre praktyki i tak dalej, no z całą pewnością nie stanowią dobrej podstawy do jakiegoś tworzenia uogólnionego obrazu, obrazu całego, całego zjawiska. A niestety jest tak, że w przypadku właśnie badań W D Ż U dzieje się tak, że pojawiają się badania takie bazujące na takich danych dosyć, dosyć anegdotycznych, które są nagłaśniane następnie, następnie w mediach i robi się taki czarny P R te, tego przedmiotu. Tutaj akurat pokazuję jedno z takich badań, które o tyle są, są dla, dla mnie istotne, ponieważ w ramach nagłośnienia te, tego raportu i no duż, dużej liczby bardzo negatywnych komentarzy dotyczących W D Ż U. Zostałem poproszony tutaj przez, przez panią Teresę Król o to, żeby z racji tego, że akademicko zajmuję się metodologią badań ilościowych społecznych, żeby zrobić badanie takie, które by pokazywało, jak, mnie, jak to wygląda w, w rzeczywistości. Tak? A to, to badanie, które tutaj państwo, państwo widzą, no to jest, bazuje po prostu na mailach przysłanych przez uczniów, dobranych w nie do końca, nie do końca jasny sposób. No, najbardziej wymowne jest to, że w tej ankiecie wzięło udział sześćset trzydzieści siedem osób, z czego mniej więcej pięćdziesiąt dziewięć procent w ogóle kiedykolwiek uczestniczyło w badaniach, w zajęciach z W D Ż U, więc jakby opinie, opinie tej grupy no, trudno, trudno traktować jako, jako reprezentatywne. No i następnie pojawia się, pojawi się jakiś tego typu materiał, a i w mediach następnie jest skupienie uwagi na wszystkich możliwych najgorszych ekscesach, które tam są w tym raporcie podawane. Trudno powiedzieć, na ile one są autentyczne. Przypuszczam, że część z nich powstała w ramach, w ramach jakiegoś żartu licealistów, którzy postanowili wymyślić śmieszne rzeczy. W każdym bądź razie to, co się pojawia potem w przestrzeni publicznej, no to jest dosyć takie traumatyczne, tak, że ci nauczyciele tego W D Ż u to oni straszą i obrzydzają, wyłania się przerażający obraz w ogóle, osoby są niekompetentne, straszą te dzieci, uczniowie się żalą, że jakiejkolwiek dyskusji nie ma i tak dalej. Więc W momencie, w momencie kiedy, kiedy tego typu no, nagonka medialna, medialna się, się pojawiła, ci nauczyciele, no głównie kobiety prowadzące te zajęcia, no były autentycznie no, przerażone, no, źle się, źle się czuły z tym, czu, czuły na sobie te, te negatywne spojrzenia, spojrzenia mediów i nawet jeżeli same miały dobre relacje przecież z uczniami, no to uczniowie też czytają prasę i tak dalej i powstaje sytuacja bardzo, bardzo nieprzyjemna. Krok dalszy to jest znowuż formułowanie jakichś postulatów politycznych związanych z tym, żeby coś z przedmiotem zrobić, wprowadzić teraz jakiś prawdziwy, taki autentyczny przedmiot, bo widać, że to, co jest ten W D Ż, to jest, to jest kompletnie fatalny. I w, tutaj pokazuję jeden z takich właśnie postulatów, gdzie powoływano się na ten raport, raport przygotowany przez Ponton. Żeby pokazać, jakie skrzywienie jakby badania takie niereprezentatywne mogą prowadzić. Tutaj na przykład e, autorzy tego, tego listu zwracają uwagę, że uczniowie, dwadzieścia cztery procent uczniów jest uczonych przez nauczycieli religii, tak, katechetów, katechetki. Także ten W D Ż to jest taki w, jed-, w ćwierci prowadzony po prostu przez osoby, osoby kościelne, nazwijmy to. Podczas gdy to badanie, badanie Instytutu Badań, Badań Edukacyjnych, o którym wspominał tu już do-, doktor Grzelak, jeżeli tam popatrzymy, co mówią reprezentatywne badania, no to okazuje się, że w gimnazjum owszem sześć procent uczniów przyznawało, że osoba prowadząca religię prowadziła te zajęcia, a w szkołach ponadgimnazjalnych to jest dwa przecinek cztery procent. Także no dwadzieścia cztery procent a dwa przecinek cztery procent no jest to potężna dys-, dysproporcja. Dalej mamy tutaj zwrócenie uwagi, że prawie osiemdziesiąt procent młodzieży żaliło się, że w ogóle nie może się swobodnie wypowiedzieć w ramach tych zajęć, że są zmuszani, do, są wtłaczane im do, do głowy jakieś tam przekonania, których oni nie podzielają. Znowuż jak popatrzymy, patrzymy na badania Instytutu Badań Edukacyjnych, okazuje się na poziomie gimnazjum to jest dziesięć procent, w szkołach ponadgimnazjalnych to jest sześć przecinek trzy procent, więc oczywiście są takie sytuacje, gdzie uczniowie tam czują się jakoś zdominowani przez nauczyciela, no ale to nie jest ta skala zjawiska. Więc pytanie teraz, jak wyglądają wyniki badań reprezentatywnych, które dają taki dobry rzeczy, obraz rzeczywisty, rzeczywistej sytuacji, rzeczywistego spojrzenia uczniów na te, na te zajęcia. Ja, jak wspomniałem, przeprowadziłem takie dwa badania. W roku dwa tysiące dwunastym to było badanie uczniów gimnazjów w Krakowie i w roku dwa tysiące czternastym potem kolejne badanie już w szkołach licealnych i w technikach w Krakowie i w Białymstoku, gdzie dobór szkół do badania był losowy, tak żeby zapewnić reprezentację. Także to było badanie reprezentatywne, ale reprezentujące to, co się dzieje w Krakowie i to, co się dzieje w Krakowie i w Białymstoku, tak, w gimnazjach i, i w tych szkołach, szkołach średnich. I później, niedługo, nie, wkrótce pojawiło się to właśnie badanie Instytutu Badań Edukacyjnych, które jest o tyle, o tyle świetne, że to są badania na reprezentatywnej próbie osiemnastolatków mieszkających w ogóle w Polsce. Także jeżeli ja miałem dane dotyczące tam powiedzmy dwóch dużych miast, to badania I B E pokazują, co się dzieje w skali całego kraju, tak? W małych miastach, na wsiach i tak dalej. Próba była dobrana tak, żeby reprezentować cały kraj. No więc jak, jak wygląda ta, ta sytuacja? Jeżeli popatrzymy na przydatność tej wiedzy, która jest prze, prze, przekazywana w ramach W D Ż u, W moim badaniu wychodziło tak, że w gimnazjach, jak popatrzymy, sześćdziesiąt osiem procent uczniów twierdziło, że tak, ta wiedza jest przydatna. Spośród tych, którzy nie, nie zadeklarowali wprost, że jest przydatna, no to część po prostu zachowywała neutralne, może się przyda, może się nie przyda. Natomiast tych, którzy jawnie zaprzeczali, żeby to było, żeby to im było przydatne, no to jak widzimy tutaj jest w okolicach tam kilkunastu, kilkunastu procent. W liceach w Krakowie i w Białymstoku też przydatność była oceniana na poziomie pięćdziesięciu dziewięciu procent. Pytanie, jak jest w skali całego kraju, gdzie są też objęte jakieś mniejsze miejscowości, wsie, szkoły zawodowe i tak dalej. W badaniach I B E ten wskaźnik przydatności był na poziomie siedemdziesięciu czterech procent, w szkołach gimnazjalnych, w szkołach ponadgimnazjalnych siedemdziesiąt pięć procent. Więc okazało się, że jakby w skali całego kraju ta rzeczywistość wygląda jeszcze trochę lepiej niż, niż w tych badaniach takich lokalnych, powiedzmy miejskich. Jeżeli chodzi o przygotowanie samych nauczycieli, jak to było oceniane, no w tych moich badaniach powyżej osiemdziesięciu procent uczniów stwierdzało, że osoba prowadząca te zajęcia ma dużą wiedzę z tej dziedziny. W badaniu I B E tam było sformułowanie, że prowadzący był dobrze przygotowany do zajęć i zgadzało się z tym odpowiednio na poziomie gimnazjum siedemdziesiąt trzy procent i na poziomie ponadgimnazjalnym osiemdziesiąt jeden procent. Trzeba pamiętać, te badania I B E to są badania osiemnastolatków, którzy patrzą wstecz, tak, na to, czego byli uczeni w gimnazjum i czego byli uczeni w szkołach średnich. I oni po czasie już tak, tak to oceniają. Atmosfera zajęć i odnoszenie się do uczniów. Czy prowadzący zajęcia dobrze się odnosił do uczniów? osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent twierdzi, że, że wyraźnie tak. W badaniach I B E wygląda to podobnie. Oni mieli troszeczkę inną skalę. Tak? Ja badałem to na skali sześciopunktowej, nie na pięciopunktowej, więc to mogą być pewne różnice, różnice w wyliczeniach, ale ogólna, ogólny kierunek jest, jest, jest bardzo widoczny. Zdecydowana większość bardzo pozytywnie ocenia te zajęcia. Ci, którzy nie oceniają tego pozytywnie, to najczęściej zachowują neutralność. Tych, którzy są wyraźnie niezadowoleni, jest znowuż garstka. Czy nauczyciele są otwarci na pytania uczniów? Pytanie tutaj w, moim, w moich badaniach było dychotomiczne. Jak widać, no niemal sto procent osób odpowiedziało, odpowiadało, że tak, są otwarci. W przypadku I B E badano to troszeczkę inaczej. Też procenty są między osiemdziesiąt a osiemdziesiąt pięć procent. Czy można było przedstawiać różne punkty widzenia? Więc jakaś dyskusja była, była możliwa w ramach tych zajęć. Znowuż w Kraków i Białystok powyżej dziewięćdziesięciu procent, w badaniach tych ogólnopolskich mamy coś koło osiemdziesięciu procent w każdym wypadku. I ogólna ocena, ocena tych zajęć, jeśli chodzi o sposób prowadzenia zajęć z W D Ż u, powyżej sześćdziesięciu procent oceniało te zajęcia, po prostu, że sposób prowadzenia im się podobał. Jeżeli popatrzymy na opinie te ogólnopolskie, jest to, jest to bardzo zbliżone. A oczywiście zawsze jest tak, że będą jakieś osoby niezadowolone, tylko ja sobie zadaję pytanie, jeżeli mamy jakieś zajęcia, nie wiem, z matematyki, biologii, historii i gdybyśmy zapytali uczniów, na ile im się podoba prowadzenie zajęć, jak to oceniają, prawda, czy te wyniki mocno by odbiegały od tego, a jeśli tak, to w którą stronę. Um.
Dobrze, czy uczniom czegoś brakowało w, w tych zajęciach? To są, to są, to jest akurat przykład z tego badania mojego krakowskich gimnazjów. Jest tak, że na te sto procent osób, które uczestniczyły w zajęciach, osiemdziesiąt procent nie stwierdziło, żeby im czegoś brakowało. Mamy dwadzieścia procent, czyli co piąta osoba mówi, że czegoś brakuje. Wydaje się, że to jest taki dosyć poważny odsetek, no co piątej osobie jednak jakiś coś, coś doskwierało. Tylko teraz pytaliśmy się, co im doskwierało konkretnie. No i okazuje się, że tutaj najczęściej oni nie byli w stanie powiedzieć, co im doskwierało, w sensie zostawili puste miejsce i, i nic nie wypełnili. Często zdarzały się jakieś odpowiedzi takie typu seks, seks przez X, seks przez K S, więcej seksu i, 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 i tak dalej, prawda? Więc na pewno w te, w te, w tej, na tej liście tutaj będą jakieś poważne też zagadnienia, których uczniom brakowało, ale jak widać, to jest utrzymane w dosyć wąskich, wąskich granicach. Um, Okej. No, to, że nie puszczali pornoli, prawda? Ogólnie jak Państwo mają badania młodzieży, to autentyczności tych badań świadczy to, że tam zawsze będzie trochę wpisów wulgarnych, głupich a, i, i tak dalej. A, dobrze, więc to są tematy brakujące w krakowskich gimnazjach. W badaniach, teraz wrócę do tych badań I B E, one są bardzo interesujące, bo mówię, dają obraz sytuacji w całym kraju. Skąd młodzież czerpie wiedzę o seksualności? Tam była cała lista źródeł. Na miejscu pierwszym, i to w większości badań tak wychodzi, są rówieśnicy. W tym badaniu I B E zarówno pozwolono uczniom jakby wybierać dowolną liczbę pozycji z tej listy, jak i zapytano ich o to, jakie są najważniejsze trzy źródła. I te ciemniejsze paski tutaj pokazują odsetek osób, które wskazywały, że to jest dla mnie najważniejsze źródło. Więc tak czy owak widać, że no, królują rówieśnicy, ale to, co jest tutaj bardzo wyraźne, to to, że na drugim miejscu zaraz z całkiem niezłymi odsetkami znajdują się nauczyciel W D Ż-u właśnie i rodzina. Mamy też innych nau- nauczycieli czy personel szkolny, który też jakoś zaznacza tam swoją obecność. Nie są to duże odsetki, ale jednak jakaś część uczniów na to wskazuje. Z drugiej strony mamy mocny udział internetu. No i niestety, o czym też tutaj Szymon Grzelak, który wspominał, no niestety część, część młodzieży to głównie są, głównie są mężczyźni. Swoje wyobrażenie na temat seksualności czerpie z filmów pornograficznych. Okej. Teraz patrząc na pozytywną stronę znowuż, zadano uczniom ileś tam takich stwierdzeń, poproszono ich o ustosunkowanie się do nich, czy oni się z tymi rzeczami zgadzają, czy się z nimi nie zgadzają. I mamy tutaj jakieś stwierdzenia typu, że małżonkowie powinni być otwarci na dawanie nowego życia, albo w moim życiu są dużo ważniejsze sfery niż seks. Jak popatrzymy na takiej skali od zera do czterech, jak uczniowie się, w jakim stopniu ci, to ci osiemnastolatkowie, no ci młodzi dorośli się zgadzali, to widać, że te stwierdzenia, które są na górze, które powiedziałbym są raczej takie bardziej sympatyczne, na przykład nie chcę podejmować współżycia bez głębszego zaangażowania i tak dalej, to oni z tymi rzeczami się dosyć mocno zgadzają.
Natomiast te takie powierzchowne podejście do, do seksualności, typu takie czysto instrumentalne, tak? Mógłbym użyć seksu, aby uzyskać coś, na czym mi zależy. Odsetek zgód, zgadzania się z takim, z takim stwierdzeniem jest, jest relatywnie bardzo, bardzo, bardzo niski. No i wreszcie interesująca rzecz, jak te przekonania, które tutaj żeśmy widzieli, jak to się przekłada na te źródła wiedzy, skąd młodzież czerpie wiedzę o seksualności. Więc takie dwa przykłady. Jedno to stwierdzenie, seks chciałabym, czy chciałbym uprawiać tylko ze swoim mężem lub żoną. Na ile się byśmy z tym zgodzili, czy, czy, czy nie zgodzili. A jeśli popatrzymy na młodzież, która czerpie wiedzę od rodziny, a także od, od zajęć W D Ż u, okazuje się, że ten to sprawia, że oni bardziej chętni są, żeby zgodzić się z tym stwierdzeniem. Okay? Czyli rodzina i, i szkoła przepycha ich w stronę, w stronę tego, żeby seksualność, na seksualność patrzeć w kontekście małżeństwa i rodziny. Z drugiej strony koledzy i w szczególności filmy pornograficzne pchają ich raczej w drugą stronę, żeby się mniej zgadzać z tym stwierdzeniem. A podejście takie bardzo powierzchowne do, do relacji seksualnych, nie muszę być zaangażowany w związek, aby uprawiać seks. Tutaj zaobserwujemy coś przeciwnego. Tak? Rodzina i W D Ż będzie ich raczej odpychać od takiego nonszalanckiego podejścia, natomiast koledzy i w szczególności czerpanie wiedzy, w cudzysłowie, z filmów pornograficznych pcha ich właśnie w to, żeby takie powierzchowne podejście do seksu mieć. I teraz, gdyby popatrzeć na to, w jaki sposób rodzina, jaki jest efekt rodziny, czyli czy rodzina, tutaj widzimy dwa przykłady, tak, że to pod, małżeństwo w kontekście rodziny, rodzina wzmacnia te, to takie przekonanie, a z drugiej strony powierzchowne podejście do seksu rodzina zniechęca. Więc taki jest efekt rodziny w tych dwóch przypadkach. Gdyby wziąć te wszystkie piętnaście tam stwierdzeń, które żeśmy mieli i popatrzeć, jaki jest efekt rodziny, a następnie popatrzeć, jaki jest efekt tych pozostałych źródeł, w sensie jakichś forów internetowych, rówieśników i, i tak dalej. Moglibyśmy popatrzeć, które z tych źródeł jakby współgrają z tym, z tą stroną, w którą popycha młodzież rodzina, a, a które działają w przeciwnym kierunku. To wygląda to mniej więcej w ten sposób. Okazuje się, że jakby na szczycie listy takie najbardziej zgodne efekty z, z tym efektem rodziny mają nauczyciele W D Ż u, jak również w ogóle kadra, kadra szkolna. Tak? Ci, którzy są pod wpływem właśnie nauczycieli W D Ż u, nauczycieli, jakichś psychologów, pielęgniarki szkolne i tak dalej, oni te, te źródła wiedzy posuwają ich bardziej w tę stronę, w którą, do której skłaniają ich rodzice. Z drugiej strony, na przeciwnym krańcu tego kontinuum mamy czasopisma pornograficzne, filmy pornograficzne, filmy, ogólnie filmy i telewizję, no i niestety również wpływy rówieśnicze działają w tym kierunku przeciwnym do, do działania, działania rodziny.
No i wreszcie taki slajd podsumowujący. Gdybyśmy zwrócili uwagę na takie cztery, cztery stwierdzenia. Pierwsze, seks chciałbym uprawiać tylko ze swoją żoną, czy tam kobieta ze swoim mężem, i przed powstrzymaniem się od, przez powstrzymanie się od współżycia przed ślubem wyraża się szacunek. To jest bardzo niezgrabnie, niezgrabnie ujęte, ale tak z grubsza możemy zrozumieć, o co chodzi. I na osi pionowej tutaj mamy właśnie skalę, na ile zgadzam się z tym stwierdzeniem. Tak? Punkt trzy oznacza, że raczej tak, punkt dwa, że raczej nie, gdzieś tam wyżej jest jeszcze zdecydowanie tak, gdzieś poniżej zdecydowanie nie. Na osi poziomej z kolei mamy tutaj co, skąd ja czerpię informacje, co, co, skąd o, o seksualności. Z lewej strony skrajna lewa pozycja to jest z internetu i z materiałów pornograficznych i w ogóle ani z rodziny, ani z szkoły. Na drugim krańcu tego kontinuum jest to, że rodzina i szkoła daje mi informacje, natomiast nie korzystam w tej materii z internetu i z pornografii. No i zobaczmy, tak to wygląda, jeżeli chodzi o te takie pozytywne spojrzenie na seksualność w kontekście małżeństwa, małżeństwa i rodziny. Widać, że ci, którzy czerpią tę wiedzę z tych zajęć W D Ż u, od rodziców i ten, bardziej są skłonni do tego, żeby się zgadzać z tymi, z, z takim podejściem. I z drugiej strony to podejście takie nonszalanckie, że mogę się podejmować współżycie w ogóle bez jakiegoś zaangażowania emocjonalnego, nie muszę być z nikim w związku i tak dalej. A tutaj topnieje to, jeżeli jesteśmy pod wpływem właśnie środowiska rodzinnego i czerpiemy wiedzę od nauczycieli W D Ż u. Także jak popatrzeć tutaj na lewą stronę, ta, ta, ta część młodych ludzi, która jest pod wpływem internetu i pornografii, to ona nie rozróżnia w ogóle tych sytuacji. To część się zgadza, część się nie zgadza, tak to wychodzi mniej więcej po środku. Ale jak popatrzymy na tych, którzy korzystają z tych zajęć W D Ż u, korzystają z tego, co rodzice chcą im przekazać, widać tutaj, że tworzy się taka mocna rozdźwięk, tak, między tymi pozytywnymi stwierdzeniami, które młodzież akceptuje, i tymi raczej negatywnymi zachowaniami, które, które zaczyna odrzucać. Więc reasumując, jest także obraz ogólnie W D Ż u, który dają takie reprezentatywne, całościowe badania, no odbiega rażąco in plus od tego, co, co można czasem spotkać w mediach, gdzie też są cytowane jakieś tam fragmentaryczne badania niereprezentatywne. Młodzież dobrze ogólnie ocenia ten przedmiot. Na zajęciach jest możliwość dyskutowania, naświetlania spraw z różnych punktów widzenia. No i jest tak, że ci młodzi, którzy czerpią wiedzę ze szkoły i, i od rodziny, mają takie poważniejsze, bardziej odpowiedzialne podejście do współżycia seksualnego, osadzone właśnie w kontekście rodzinnym, jakby zgodnie z nazwą przedmiotu wychowanie do życia w rodzinie. Te badania, które cytowałem, no to są badania I B E sprzed pięciu lat, moje są jeszcze trochę starsze. Pytanie, czy w ostatnich pięciu latach sytuacja się jakoś zmieniła. Pewnie warto byłoby się tematowi przyjrzeć i tak jak tu wspominał doktor Grzelak, monitorować sytuację, jak to się dzieje, przy czym to musi być robione na rzetelnych, porządnych próbach reprezentatywnych, a nie przy pomocy jakiegoś tam anegdotycznego materiału zebranego w internecie. Więc Ostatni mój postulat, że tak powiem, to jest to, że jeżeli by miałyby być w ogóle wprowadzone jakiekolwiek zmiany w, w prawie, w programach nauczania te, te, tego przedmiotu czy jakiegoś innego, no to one muszą bazować na, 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 na rozpoznaniu aktualnego stanu rzeczy. Tak? Nie może być to jakieś takie działanie w porywie tego, że nam się wydaje, że nagle wprowadzimy coś super nowoczesnego, nie mającego jakiegoś podłoża w ogóle w tym, jak wygląda, wygląda rzeczywistość. Dziękuję serdecznie.